Mhm. Mm.
A co mamy na koniec powiedzieć?
Pozdrawiamy serdecznie. A ja co miałam powiedzieć?
<laughs> Mamy, nadzie- ma, mamy nadzieję, że nakręcenie tego teledysku przyczyni się do zachęcenia Państwa do odwiedzenia naszej gminy Wieniawa.
Dzień dobry, Edyta Wielgo, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Wieniawie.
Witam, Balbina Starnawska, organizator pomocy społecznej w Centrum Usług Społecznych w Wieniawie.
Cudowne miejsce na ziemi, jesteśmy między swoimi.
W dniu dzisiejszym kręcimy teledysk zespołu folklorystycznego w Wieniawie do piosenki Nasza Wieniawa.
Autorką tekstu tej piosenki jest pani Teresa Kapturska, która jest jedną z wokalistek zespołu folklorystycznego.
Muzykę skomponowała pani Elżbieta Niewadzisz, która jest również wokalistką tego zespołu.
To jest nasza Wieniawa, coraz piękniejsza od lat. Nasza mała ojczyzna, ukochany świat. To jest nasza Wieniawa, coraz piękniejsza od lat. Nasza mała ojczyzna,
Z tego miejsca chcielibyśmy serdecznie podziękować ekipie RAKOCZYFILM za profesjonalizm, miłą obsługę, fajne rozmowy i czegoś się my też nauczyliśmy. Było bardzo sympatycznie. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy uprzejmie.
Kwiatami wymalowana
Oraz wszystkim osobom, które przyczyniły się w dniu dzisiejszym do powstania teledysku.
Chcielibyśmy serdecznie zachęcić Państwa do oglądania tego teledysku, gdyż walory naszej gminy są naprawdę przepiękne i warto z nich korzystać.
Jesteśmy pewni, że po obejrzeniu tego teledysku odwiedzicie Państwo naszą gminę Wieniawa. Serdecz...
Zapraszam. <laughs>
Serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy!
Ukochany świat, to jest nasza Wieniawa. I każde chwile tu drogie, i życie spokojne błogie.